Tiri, ti, tiri, ti. Co tam, ma, maluszku mały? Gaja? Hmm? Powiedz wszystko. Powiedz wszystko, co myślisz o tym wszystkim, no? Gaja, tirurirurira, da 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 da. Taka pysia mała. No proszę, a kto to przyszedł? Kto tu zagląda? Bartek, siema Bartek, witam ciebie mordeczko. To zobacz, jak kurde w południu Europy z Gredy grają w kulki sobie na, na żywca, po pijaku, w słoneczny dzień, w parku. Pięknie, ślicznie. Hmm, bule, no. Ile bule za te kule? No widzisz. No kto? Tyśka, siema Tyśka, mordeczko, witam ciebie, co tam? Spoci? No złapali, dorwali, kurde, bestię, która wali, kurwa, w sklepie bio. Jajka, kurde, ten skórek na wolnym wybiegu. Widzicie, nie ma, nie ma to tam, to co byście myśleli, że to się śliźnie, nie? Się śliźnie, myśleliście, się śliźnie, a tu się nie śliznęło. Gaja, tirurirurirura. No Uwe rozjebał kolarzówę, właśnie czekam na Uwego. Teraz szukam torbę. Aha, torbę mam tu. Dobra. Kurde, jak miał kolarzówę, to bym poleciał sobie na kolarzówie ją. Poleciałem z górki na pazurki. A tu się okazuje, że nie da rady, co? Hmm. Wiecie, że ja nigdy nie byłem w tych sklepach bio. Powiem wam, że to bio to jest jeden wielki farmazon. Po prostu znaleźć sobie nowy chwyt marketingowy. Wiedzą, że ludzie, kurwa, tępi, kurwa, są tacy, że nawet nie rozkminiają, co jest bio, a co nie bio. Więc całe bio, moim zdaniem, to jest farmazon. A wy, kurwa, sobie tam sami odkrajcie. Ja wam powiem, że takie bio jak tutaj, to u nas będzie dopiero za jakieś pięć dziesięć lat w Polsce. Tak rozbudowane. I będą same, kurwa, eko, same bio, kurwa, same, kurwa, wszystko zajebiście. A tak naprawdę to jest jeden wielki farmazon, żeby ludzi, kurwa, wyjebać na, kurwa, ten. Tutaj pomidor nie kosztuje, kurwa, euro jak normalnie, tylko tu już kosztuje trzy euro, kurwa. Przepraszam.
Także widzicie, jak to jest z nimi łobuzami. Nie wierzcie, co piszę. Pamiętajcie, jeszcze raz wam powiem ten głupi, głupie, głupie przysłowie, co kiedyś, znaczy przysłowie, takie powiedzenie, taką, hmm, nie wiem, jak to nawet nazwać, nie? Ale, ale już kiedyś wam to mówiłem, nieraz to powiedziałem, jeszcze raz wam powiem, że na płocie ktoś napisał, napisał cipa. No i chłop, co mieszkał niedaleko, chodził z drzazgami w kutasie, bo pisało, że cipa, nie? Także wiecie, to, że tam jest napisane, że bio, to tak jak z tą cipą, kurwa. Uważajcie, żeby wam oczy nie zarosły, nie? Sorry w ogóle. Jebać bio. dwanaście za sztukę? Czekaj, czekaj, spokojnie, kurwa. Będziecie płacili takie pieniądze, że nawet nie, wierzy, nie będziecie wierzyli. Nadejdą takie czasy, że kurwa będziecie płacili za jajko prawdziwe, czy za dżem. Pamiętacie Seksmisję? Tam była taka scena, gdzie, ta, gdzie oni tam gdzieś tam latali do tej babci i ta babcia ten dżemik miała, pamiętacie? I kartofla co miała? No, no do zobaczenia, kurwa. W dwa tysiące dwudziestym piątym, nie? To już tylko osiem lat. Kurde, też bym sobie tak pojeździł z wózkiem, kurwa. Powaga. Bym sobie wziął ten, jakiegoś wnuczka do wózka i bym sobie pochodził, albo o, albo dzidzie, nie no dzidzie nie, wnuczek już chuj, już nie będę świrował. Wnuczka, kurwa. Wnuczka bym se wziął do wózka i bym se poszedł gdzieś w pizdu z nim. Na pewne rzeczy nie mamy wpływu. Na wszystko mamy wpływ, kurwa. Na wszystko, naprawdę. Nie pisz mi tak, że nie mamy wpływu, bo na wszystko. To my kreujemy naszą rzeczywistość. I każdy indywidualnie dla siebie, nie? My kreujemy wspólnie wspólną rzeczywistość, a indywidualnie każdy dla samego siebie. I nawet wiesz, ja jak najbardziej zgadzam się z tobą. Wiem, że nie mamy wpływu na niektóre rzeczy, bo jest mnóstwo szaleń. Oui, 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 merci, merci. Tu pani przyniosła, nie chcę. Maybe she don't want it because she was eating a lot. Je ne parle français. Okej. Okay. Au revoir. Dostała coś. Także zgadzam się z tobą, że na pewne rzeczy nie mamy wpływu, ale kurde wiesz, tak naprawdę to wszystko my robimy. Yo guys, speak to me. What the fuck? My może powinienem pójść po ten. A co to jest za Suzuka, co? Na pewno Suzuka, nie? Bo to widać po kolorach. Co za Suzuka? Idę ją obczaić. To będzie zamiast Uwe rozjebał Kolarzuwe. O! Się nazywa Mm, D R Z. To co to jest? Suzuka czy nie Suzuka? Zgadłem. Foxa, to dla Foxa. Tutaj masz Foxa. Fox, Fox masz Foxa, jo? Pojemność sto dwadzieścia pięć plus. Gdzie jest znaczek Suzuki, co? Mhm. Nie ma. Ale nas w konia. Aż kurwa nie mam teraz pewności, czy to jest Suzuki, żeście mi tak w konia zrobili. D R Z. D R Z. D R Z. Co to jest D R. D R K, D R K, D R K. Yamaha była Y. Y Z K albo P W, D W. D R D T. Suzuka chyba, nie? Czy Kawasaka może być? O, Kawasaka może być D R K. A Srat? Czekajcie, Srat, C B R. Eee. No to wy mi zaraz napiszecie, co to był kurwa za motor D R Z? Black Beard. Ukradli kapsla. O, żeż ty. What capsule you talking about? cztery euro za dziesięć Suzuki. No ja wiem, że Strat to Suzuki, ale to jest D R Z. Ale jak już napisał tam Paweł, no ja wiem, bo Strat to jest, wiesz, to jest ściga siedemset pięćdziesiąt, sześćset, nie? Strat. A D R K, D R Z K, no to ja nie wiem, ale to chyba też będzie właśnie.
Wiesz, jaki duży makaron?
No właśnie, to jest makaron? Ona mówiła, że to jest karma dla psa.
Dla psa, tak, żeś mi wiesz, no zęby.
Też?
No, bo ja też na tak.
Gae? Ale Majki, jak nie, to Majkiemu się da, jak nie będzie chciała. No ona nie chciała, bo ja widziałem, jak to babka jej dawała. O, hurra. Do Carrefoura. A to jest Carrefour. Carrefour Bio.
Nie mają tej gumy, kurwa. A tamten sklep nazywa się Yo Man.
Hmm.
Yo Man. I powiedział, że tam na będę. Na będę. Będę, będę. Idzie ze mną czy...
Siema dziobak, ja idę na, na Garibale, Gorbela. Ja, czy Garibela, Garibaldi.
Garibaldi.
Okej. Okay. Ale co, gdzie idziesz, w którą stronę?
No ja lecę.
Jeszcze dalej, oddalasz się. Okej, dobra. No dobra, to do zobaczenia, nie będziemy się widzieli, no. Trzymaj się.
Dom, jak gdyby
Smoke weed every day. Kurwa, żeby tak było właśnie. Dziobaczku, kurwa, żeby tak było, żeby było smoke weed every day. Dzisiaj jesteśmy wszyscy, kurde, w jakiś sposób zależni. Ty masz te swoje, te dziewczyny tam hodujesz sobie, kurwa, i wiesz, że one się nie będą bulwersować, bo one są twoje. A ja co tu mam? Z kim ja tu mam się, kurwa, ścierać? Tak o. Dealerzy, kurwa, to są, wiesz, krwiopijcy. Próbują na mnie zarobić, kurde, żenią towar i w ogóle, nie? Później ci następni, jak oni mieli, czekaj. Dealerzy, czy to byli producenci, nie? No, z nimi jest tak znowu, że kurwa mać, gdzie oni są? Gdzie są wasi producenci, jak tu sami dealerzy? Eat pussy every day. O żeż ty. Jak eat pussy every day? Ale już kiedyś dawno, dawno temu jeszcze, jak byłem małolat, to, to właśnie słuchajcie teraz, bo takie powiem słowa, które, które utkwiły mi ten facet, który je powiedział, na pewno już nie żyje, bo to już minęło naprawdę bardzo dużo lat. Mm, I on powiedział tak. Powiedział, że pierdolenie to zboczenie, a lizanie to jest kochanie. No, czy całowanie to kochanie, nie? Pierdolenie to zboczenie, całowanie to kochanie, nie? I to taki, kurwa, wiecie, to był taki figofago, on chodził po tych wszystkich, kurde, barach piwnych, pijalniach piwa, że tak powiem, dymał te wszystkie, kurde, mać te wariatki, które, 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 mm, a fajna już murka. Wariatki, które po prostu za kufel piwa po, były, były, jak to się mówi, w stanie um, urozmaicić szary dzień takiego alkoholika. Także, hmm. Ja wziąłem czerwone znowu, cholera jasna. Dobra, idę kurwa na czerwonym, bo tu się nie doczekam chyba. Smoke weed every day. O, już mi weszło do głowy, kurwa. Dlatego, że właśnie, że właśnie widzisz, no właśnie, właśnie, dlatego właśnie. Wszystko jasne, nie? Ale zaraz, właśnie przed chwilą znalazłem jakiegoś tego, no. No. Właśnie to, czego szukałem, tabako. No i tu będziemy.
Voilà.
Już?
Voilà. Et pour mars, on fera ça après. Pour, pour mars, on fera plus tard. D'accord. Merci Laetitia. À bientôt. Ciao, ciao. Au revoir. On va faire mars. On est le combien aujourd'hui? Le, le quatre? Ah bah si, février, c'est bon.
Bonjour, O C B? O C B noir, long, uh, oui, oui, no, no, the, the right. The one beside, oui, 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 oui. Long, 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 sorry, sorry. Oui.
Et bonjour.
Merci. Au revoir. O proszę, jak fajnie w ogóle. Ciekawe było to, się okazuje, że co kraj to obyczaj. Czekajcie, czekajcie, bo tutaj trzy dziwne rzeczy się dzieją. Dostałem dwa trzy dwadzieścia z pięciu, czyli dostałem z bletki kosztowały euro osiemdziesiąt. Kurwa ćwać, zobaczcie. W niektórych miejscach płacę po dwa euro, a tu zapłaciłem za O C B długie euro osiemdziesiąt. Siemano Franco Stello, witam ciebie, mordeczko. E, wiesz gdzie idziemy. O, jakie fajne oponki, zobaczcie. Kurwa, eleganckie oponki, sliki w zajebistym stanie. Nówki sztuki. Pod sklepem rowerowym, wyjebane do śmietnika. I normalnie bym je zabrał, bym sobie już założył na rower, bo takich zajebistych opon to nawet ja nie mam. No ale no niestety. Tak się dziwnie składa. Czekajcie, bo muszę znaleźć, gdzie mam iść, kurwa. Ja tam chcę zejść na dół, dlaczego? Dlatego, że tam widziałem wcześniej, jak szedłem, e, sklep z używanymi rzeczami, więc zabiorę was tam, żebyście mogli sobie zobaczyć to, co ja będę widział. <laughs> Hmm. Wiecie, co tak wam powiem? Że jak tak się zastanawiam nad tym wszystkim, tak naprawdę, kurwa, na świecie nie ma dużo ludzi. Jak sobie pomyślicie, każda, każda jakaś tam społeczność ma tam jakąś ograniczoną ilość, każdy robi to, co ma robić. Tak naprawdę, wiecie, no bo jeżeli weźmiemy, jeżeli się weźmie pod uwagę, że większość ludzi służy i tak naprawdę są tylko wyposażeniem świata, to tak naprawdę takich ludzi, co sobie normalnie żyją, <laughs> co chodzi, jest naprawdę malutka garstka, nie? Takich, co sobie żyją po swojemu, ale przypalił tą pizzę. I wyrzucili, nie? Staszek ma zajebiste. Czekaj, mało lat. No, ro, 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 lolki, lolki. Lol, bolki. Bolki, lolki. Także nie wiem, gdzie ja znowu przylazłem, cholera jasna. Nie wiem, czy to znowu nie jest port. Szedłem całkiem gdzie indziej, gdzie indziej wyszedłem.
No ja wiem o tym, to ja wiem, kto to napisał, Olaf. Ja wiem, ja już te rzeczy słyszałem. To znaczy, wiesz, nie mam pewności co do tego, czy, czy to jest prawda, czy nie, bo ja tam, wiesz, nie robiłem jakichś statystyk ani nic, ale już też to słyszałem, że, że ponoć właśnie jeżeli wszystkich ludzi by się wrzuciło w jedno miejsce, to by się okazało, kurde, że ich wcale tak dużo nie ma, że te wszystkie numery, które nam jebią w głowach, to są zwykłe, kurwa, manipulacje. A oni to odkręcą. Zobaczycie, że odkręcą. Oni powiedzą za jakiś czas, że na świecie jest sto milionów ludzi. I co wtedy zrobi się? Się okaże, że kurwa może sto milionów było cały czas. Tylko po prostu najpierw zawyżyli, bo nie było możliwości przeliczenia, podsumowania. A jak już zrobią ten rachunek, że wszystko dadzą do kupy, no to się okaże, że, że ludzi nigdy nie było tak dużo, nie? Że jest ich bardzo dużo ma, mniej. No oni ocieplenie to też farmazon. No i teraz ja się pytam, jeżeli ktoś jest kurwa, przepraszam, bo to wiecie, też mi nie chodzi o to, żeby tu jakieś wiecie, hejty czy coś, ale ja się pytam, jeżeli ktoś jest kurwa policjantem, czy kurwa ktoś jest, poczekałem, szóstka. Jeżeli ktoś jest policjantem, jeżeli ktoś jest żołnierzem, kurwa, no to kurwa kim on jest? To on jest kurwa, yy, że tak powiem, funkcjonariuszem, czy kurwa narzędziem? Te, tego się pytam, bo mi się wydaje, że wiesz, mi nie chodzi, żeby jakieś samosądy czy coś, nie? W żadnym wypadku. Ale jeżeli ludzie widzą, to co jest kurwa białe, to jest białe, czarne to czarne, to czemu się oszukują, kurwa? Czemu właśnie? Że klimat się ociepla przez ludzi. No przez ludzi się ociepla na pewno, no bo przecież ingerują tak bardzo w naturę, nie wie, wiecie, jeszcze raz, nie mieszać religii w Boga, ale jeżeli ludzie ingerują tak w naturę, która się sama wykreowała i dzięki temu, że ona się wykreowała w taki sposób, jaki się wykreowała, wiecie, przez, nie wiem jak to nazwać, ale wiecie, ewolucja planety, że te rzeki i w ogóle te morza i te jeziora i te góry i te lasy i to wszystko, jeżeli to samo się wykreowało i to była pod taka, takie podłoże, podwalina, żeby w tym, w tym, w tym, w tym, w te, na tym świecie narodziło się takie stworzenie jak człowiek, to kurwa mać, jeżeli my to zmienimy, no to normalne, że człowiek nie, nie będzie miał tej racji bytu. Kurwa, kurwa ćpać. Nie będzie racji bytu na tej planecie. Tak, ale ja wiem, że... Znaczy wiem, no ja jestem przekonany, że ludzi jest, że te statystyki, które, które, które są podawane, są zawyżone. W jakim stopniu one są zawyżone, nie mam pojęcia, ale tak podejrzewam, że myślę pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, jak ze wszystkim. A może prawda, a może nie.
On n'a pas été fichu de prendre un rendez-vous.
Dobra, dochodzimy już prawie do Garibaldi tam. Nie wiem, czy widzicie. Ja tu mam hmm, plan, projekt X do zrealizowania. Ale rozjebany, kurwa, renóweczek. No właśnie, nie, nie wiadomo dlaczego i wie. Dlatego, ja, czy wiecie, ja, ja, ja nie, nie zastanawiam się, dlaczego powstał i w jaki sposób, bo, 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 bo wiecie, nie mam pojęcia, nie? Ale na mój głupi rozum, już to powtarzałem wiele razy, na mój głupi rozum, jeszcze raz powtórzę, że um, czekaj, skąd się świat, ewolucja, dlaczego i skąd powstał świat? Aha, dlaczego? Dlatego, że jeżeli, jeżeli, ja już wam mówiłem, jeżeli wszechświat jest wszystkim i niczym, słuchajcie jeszcze raz, bo to jest proste, może kurde, wiecie, może nie musicie tego lubić, nie? Ale jeżeli wszechświat jest wszystkim i niczym, to gdzieś w tej czasoprzestrzeni musi się znaleźć miejsce, gdzie się spotyka to wszystko z niczym. I teraz my jesteśmy właśnie tym czymś, co jest tu i teraz. I po prostu tak się złożyło, że my akurat jesteśmy w tym wymiarze, jakim jesteśmy i robimy to, co robimy i się dzieje to, co się dzieje. Co robisz na co dzień? Gadam do siebie przy, przy komputerze. Gadam do telefonu, gadam do komputera. Ogólnie gadam cały czas. Gadam i łażę. A jak, jak jakby napisał, to bym powiedział ci smoke weed every day. A kto to jest w ogóle? Mikołaj. Siema Mikołaj, mordeczko. Witam siebie. No widzisz, miałem moją ekipkę i została, i uciekła. Tam siedzieliśmy. Oho, ho, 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 ho. I teraz nie wiem, nie wiem, czy wiesz, Mikołaj, a propos tego, co robię na, na co dzień, ale w końcu się dorobiłem pozycji e, zajebistego streamera, kurde, na polskim YouTubie. No i streamuję, wiesz, po prostu jest to moja pasja życiowa. E, staram się rozwijać. No i tak sobie to leci, kamereczka. A ty, Mikołaj, co ty robisz na co dzień? Czekaj, bo ja miałem tych kolesi tutaj, gdzieś ich zostawiłem. Wiecie, zostawić ich na chwilę samych i uciekli, nie? Uciekli.
Moi, euh, quand j'étais
No tu siedzieliśmy przecież. Gdzie byście poszli, jakbyście byli na ich miejscu? Bo ja bym poszedł na ten. Aleją... Aleją moczu, aleją moczu, idziemy. Dobra, także... No proszę. Dobra, nie gadacie do mnie, to idę sobie. A, w porządku. Siema mordeczki, jeszcze raz. No właśnie byłem, przyszedłem, wróciłem. Co to tam ma? Brzuch, to.
A, wysypali jakąś tam bufę.
E. O, czemu?
A, on tu robię.
O. Okej.
Nie mam co popalić.
Szlugów? Nie, nie, ja nie palę, nie, nie, dzięki. Ja tak wiesz, popalam, jak czasami znajdę jakąś grubą pojarę, ale tak to ja nie kupuję, bo kurwa już mnie wkurwili parę lat w Polsce. Jak ceny się zmieniły tak, że kurwa nie było mnie stać. W tej chwili ramka fajek w Polsce piętnaście złotych. piętnaście.
Chcesz mnie?
Co?
Chcesz?
Nie, nie, o, ja dzięki, dzięki, merci.
Nie, nie. Kazał, że nie.
Także oszukują nas, nie? Strasznie.
Ja akurat mam problem z głową, bo ja nie palę, nie.
No, no i zajebiście, no.
Ale nie, no kurwa, ten tam się kurwa zapierdolił po kablach, kurwa, wiesz.
No mam problem, to ja palę, nie?
No, a po kablach to kurde w ogóle. Ja nie wiem.
Się strzela, że jego pies mnie bardziej lubi jak jego.
Oj, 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 taki jesteś, Majki? Majki. Hmm. I co teraz?
No, się przypierdala do mnie za mu piłeczkę, kurwa, jak on mi podnosi.
No.
No kurwa.
Nie, bo to jest tak czasami, że wiesz, jak ludzie się, wiesz, gdzieś mają jakieś tam wewnątrz swoje, wiesz, tam akurat mi nie chodzi, żeby coś, nie, ale jak mają jakieś właśnie, coś ich ciśnie, jakieś stresy albo coś, to wyrzucają tą frustrację na innych dookoła i czasami jest tak, że ci ludzie, co są najbliżej, ci, co są najbliżej, ci najbardziej kochani, największy opierdol dostają, bo wiesz, o co chodzi.
Zaraz.
To jest tak jak w małżeństwie, kurwa, kłótnia, nie? Jeżeli ludzie z sobą obcują, to jest im łatwiej sobie powiedzieć spierdalaj, niż takim ludziom, gdzie się w ogóle nie znają, nie wiedzą, kto jest kto. Często jest...
Nie no kurwa, ja nie lubię takich sytuacji. Ty, stawiam reklamówkę, wziąłem paczkę truskawek dla dupeczki, kurwa. Oddałem cztery, zeżarłem takie paczki, kurwa.
O.
Takie paczki cztery zeżarłem. Zostawiłem sobie kanapkę z serem tylko, kurwa, na, wiesz, na sandwicha na migi.
Mm.
Kurwa, no i to noszę przez pół miasta, kurwa.